Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę z drugą częścią denka. Mam nadzieję, że słoneczko mi tutaj pozwoli nagrać tą część dla Was. No i zaczniemy może od chusteczek z Life'a. Tu mam skończone to różowe opakowanie, 72 sztuki jest w opakowaniu. Fajne chusteczki, dość dobrze nawilżone, nie za wielkie, ale do tego co mi potrzeba, czyli do wytarcia dłoni czy doraźnie pędzelka, jak najbardziej się sprawdzają. Dwa opakowania płatków Klejanik, nie wiem co myśmy z córą robiły, że zużyłyśmy tak dużo, natomiast bardzo lubię te płatki, szkoda, że zostały wycofane, ale być może wrócą w nowej odsłonie na półki sklepowe. Zobaczymy, czas pokaże. Kolejną rzecz zużytą, jaką tutaj mam, to jest farba do włosów z L'Oreala Preference. Wybrałam sobie kolor mroźny brąz i tu wygląda przepięknie na opakowaniu. Natomiast to, co było na moich włosach, na odrostach, to powiem Wam, że przeszło wszelkie oczekiwania. Jak ściągnęłam ręcznik z głowy i zobaczyłam, co tam się dzieje. No wiadomo, nie będę farbować włosów co 2-3 tygodnie, bo mi wszystkie wtedy wypadną, ale już jestem umówiona na profesjonalną koloryzację i na podcinanie do fryzjera, więc myślę, że do tej marki, do L'Oreala już nie wrócę. Farba jest dość rzadka, mocno śmierdzi, więc nie do końca się z nią lubię. Wolę jednak farby z Syossa. Mam wrażenie, że kolory rzeczywiście wychodzą takie, jakie są oddane na opakowaniu. Nie są takie rzadkie i nie śmierdzą tak mocno, więc myślę, że do tej marki już do farb nie wrócę. Tu mam świetną rzecz z Isany, kulki do kąpieli. Było ich tutaj 6 sztuk w opakowaniu o 3 różnych zapachach i barwiły fajnie wodę. No i kupiłam sobie kolejne opakowanie. Ja bardzo lubię kule do kąpieli, także ktoś mi jeszcze pisał w komentarzu, że są w Biedronce. Dzięki kochana za informację. Na pewno jak będę w tym markecie, to sobie zobaczę, bo jakoś nie po drodze mi nigdy do Biedrony, ale może w tym tygodniu mi się uda, to sobie podlecę. Żel z Balea i kolejny zawód, kochani. Mam takie wrażenie, że Isana i Balea coś się zadziało z tymi markami. Tu mam tą wersję taką limitowaną na Polskę, zapach Sensitive, nie miało to ani zapachu, ani się nie chciało pienić, skończyło się bardzo szybko. Wylewałam hektolitry na gąbkę, żeby się umyć, więc nie jest to chyba warte tego, żeby wydawać pieniądze, bo generalnie wolę kupić trochę droższy żel, który rzeczywiście się u mnie sprawdzi, który będzie pachniał podczas mycia i który będzie się pienił i domywał skórę na przykład po peelingach czy po jakichś maseczkach. To niestety nie robiło nic, więc więcej chyba żeli z Balea nie kupię. Ale tu mam świetną rzecz, wcierkę do skóry głowy, wegańska pokrzywa, którą kupiłam sobie jakiś czas temu w Lidlu. Mam chyba jeszcze jedno opakowanie na zapasie.
Świetna wcierka, przyjemnie pachnąca, szybko wysychająca, nie sklejająca włosów, nie przytłuszczająca też skóry głowy. Bardzo fajny dozownik, to 100 ml jest mega wydajny. No i z przyjemnością zużyję jeszcze to jedno opakowanie, które mi zostało, ale będąc ostatnio w Lidlu nie patrzyłam na półki sklepowe, czy jeszcze stoi. Jeśli będzie jeszcze dostępna, to na pewno zakupię. Kolejna rzecz, również świetna, niestety już niedostępna stacjonarnie, nie wiem, czy w internecie można gdzieś jeszcze ją złapać. Kneipp i to jest olejek ten taki do kąpieli, płyn do kąpieli, 100 ml. On był w wersji czerwonej, to jest Cherry Blossom, barwiło w ogóle to wodę na różowo, tak na czerwono. Piękny zapach. No ja uwielbiam po prostu te olejki, te płyny do kąpieli, cóż mam Wam więcej dodać. Mam oczywiście kolejne opakowania o innych zapachach, ale do tej wersji Cherry Blossom z przyjemnością bym wróciła. Kolejna rzecz pod prysznic, Joasia, Naturia, Grapefruit. Uwielbiam zapach grapefruita w kosmetykach i poza zapachem tu nic więcej mi się nie podobało. 100 ml, niestety to się też nie chciało pienić. Ja to kupiłam z myślą o jakichś, wiecie, wyjazdach, ale zużyłam to po prostu w domu. Nie pieniło się. Skład mi się przestał podobać, jak zobaczyłam, co jest w środku. Więcej nigdy nie kupię tego produktu i też Wam, kochani, nie polecam. Kolejna rzecz, niestety też się u mnie nie sprawdziła. To jest podkład z Claresy, typowo taki długotrwało matujący. 30 gramów, nie, 34 gramy. Powiem Wam, że kolor trafiłam bardzo, bardzo jasny. Ja jak się pomalowałam pierwszy raz samym tym podkładem bez domieszek, to wyglądałam jak trup. Dosłownie jak trup. Więc mieszałam to sobie z Rimmelem, z podkładem, który mam dużo, dużo za ciemny. No i takie kombo kolorystycznie jako tako wyglądało na mojej skórze, ale bardzo szybko się wybłyszczało, robiło się ciastko, plamy. Nie, nie, jeszcze raz nie. I to jest kolejna rzecz z Claresy, która mi się niestety nie sprawdza. A jak już mówimy o Claresie, to mam jeszcze tusz do rzęs, który też właśnie zamówiłam ze strony internetowej. Nie jest kupowany w Hebe, bo wtedy mogłabym się czepiać, że tusz był otwarty. Tusz jest po prostu suchy. Ja nie tak dawno to kupiłam na stronie internetowej. Claresa i to miał być taki, wiecie, podkręcająco, zwiększający objętość. A szczotka, powiem Wam, że jest nawet taka całkiem fajna, bo jest z tym naturalnym włosiem, nie jest silikonowa, ale tusz jest po prostu suchy, on nie robi nic. Próbowałam się nim malować, no i nie. I cały tusz wyschnięty ląduje po prostu w śmietniku, więc powiem Wam, zdecydowanie wolę jednak markę Eveline. Oni mają tusze genialne. Jaki bym nie kupiła, ten się sprawdza u mnie świetnie. W tej chwili mam jakieś kocie oczy od Eveline'a i jest po prostu miodzio. Także tamte mogę Wam polecić. Opakowanie odżywki Vita Native.
W poprzedniej części pokazywałam szampon. To jest właśnie z tego boksu, tu było też 300 ml. Bardzo fajny balsam, w przeciwieństwie do szamponu dużo lepiej mi się sprawdzał, ale też bardzo szybko mi się skończył, pojemność 300 ml. I ja też nie używałam go, wiecie, codziennie. Fajnie, bo jest produkt z pompeczką. Bardzo ładnie pachniał, fajnie wygładzał właśnie te suche włosy, czyli farbowane moje. Ale mam tak dużo w tej chwili produktów różnych na zapasie do włosów, że chwilowo na pewno do tej marki nie wrócę. Skrzypowita, tym razem to podstawowa wersja suplementów, takich wiecie, wzmacniających włosy i paznokcie. Kolejne opakowanie już mam kupione i zjadam. No i generalnie paznokcie mam mocniejsze, włosy, nie wiem, jak wypadały, tak wypadają. Na nie chyba już po prostu <laughs> nic nie będzie działać. Himalaya Mint Fresh, kolejna, widzicie, pasta do ząbków zużyta. Dla mnie ulubiona oczywiście, mam kilka sztuk na zapasie i cieszę się, że wróciła znów do sprzedaży. Coś męskiego, Nivea Men, czyli żel pod prysznic, Active Clean, 3 w jednym oczywiście, 500 ml, bardzo przyjemnie pachnie, dobrze myje ciało. No i oczywiście kupiłam już kolejną wersję zapachową Nivejkę dla mojego męża. Coś mamy z kalendarza z Yves Rocher. Tak, zużywam te po kolei maluchy. Tu mam krem do twarzy 7 ml i powiem Wam, że krem do twarzy miał cięższą formułę niż krem nocny. Ten dzienny był po prostu inny i ja go zużyłam jako wersję nocną. Na dzień się u mnie po prostu nie sprawdzał, był mega tłusty, taki oblepiający. Pięknie pachniał, ale w nocnej pielęgnacji się sprawdził genialnie. Odżywka do włosów z Elbiotiki India, to też kupiłam na jakiejś fajnej promocji, bo chciałam skorzystać i zobaczyć z czegoś naturalnego, jeśli chodzi o produkt do włosów. Wiecie, że ja mam tam swoje ulubione odżywki, które się u mnie sprawdzają. Tu mamy pojemność 200 ml, jedwabiste wygładzenie. Żadnego wygładzenia niestety nie było. Moje włosy bardzo szybko wpijały tą odżywkę, były suche, niewygładzone, także zużyłam po części, wiecie, jako samą odżywkę, a po części właśnie z olejkami przed myciem, także nie, tej wersji na pewno odżywki nie polecam i więcej nie kupię. No i patrzę, co my tutaj mamy jeszcze. Gillette, maszynki do golenia męskie, ale ja kupuję te maszynki dla siebie. Mam wrażenie, że są dużo lepsze niż damskie i męskich się po prostu trzymam. Tonik do twarzy z Lirene, typowo nawilżający, kwas hialuronowy 100 ml, 200 ml, bardzo ładne opakowanie. Tam też Lirene pozmieniało się opakowania, porobiły się nowe serie kosmetyczne. No i też z czystej ciekawości mówię, aha, kwas hialuronowy do skóry dojrzałej będzie się fajnie sprawdzał. Natomiast powiem Wam, nie. Tonik bardzo szybko mi wysychał na twarzy, twarz robiła się sucha, nie zdążyłam dobrze kremu zaaplikować, już mi się go ciężko rozsmarowywało. Na szczęście dość szybko ta pojemność 200 ml się skończyła, ale w tej chwili mam tonik też z Lirenki, tylko ten z diamentami i tamten jest po prostu przeciwieństwo tego, jest genialny.
No i mamy jeszcze kilka produktów pielęgnacyjnych. Pierwszy z nich mydełko z Life'a do mycia dłoni, antybakteryjne, pięknie pachniało, 500 ml, mega wydajne. Szkoda, nie jest już dostępne u nas na półkach sklepowych, a z chęcią bym do niego wróciła, bo pięknie oczyszczało skórę na dłoniach, nie przesuszało, było wydajne, nie kosztowało wiele, także czego chcieć więcej. Garnier, woda micelarna, różana. Tutaj była ta pojemność 400 ml i jak wiecie, miałam małą pojemność, która się sprawdziła u mnie genialnie, więc kupiłam dużą. No i z tą dużą zaczęły się już chocki klocki. Od czasu do czasu podpiekały mnie oczy, więc kombinowałam jakimś innym płynem, zmywałam makijaż oczu, to tym płynem zmywałam resztę twarzy, no i jakoś udało mi się wykończyć. No i mam chyba jeszcze jedno małe opakowanie różanego właśnie tego płynu i nie wiem, co z nim zrobię. Myślę, że chyba zużyję go po prostu do demakijażu twarzy, na pewno nie do oczu. Do oczu mi się po prostu sprawdzają chyba tylko dwa płyny micelarne i ich powinnam się trzymać. Kolejna rzecz do włosów, mamy tu Gliss i to jest ta odżywka dwufazowa jedwabna. Ja to kupiłam chyba w Biedronce na jakiejś fajnej promocji, 200 ml. Natomiast powiem Wam, że jednak wolę tą wersję niebieską. Mam wrażenie, że ta nie wygładzała tak włosów jak ta niebieska i za jakiś czas pewnie do niej powrócę, ale mam jeszcze kilka innych produktów na zapasie. Także odżywka, wiecie, dwufazowa, którą trzeba wstrząsnąć przed użyciem, nakładacie na mokre włosy, ona też ułatwia rozczesywanie, ale tak jak wspomniałam, nie jest tak dobra jak ta niebieska. Moje ulubione mydła do mycia dłoni, mam tutaj wersję Mango z Yves Rocher, 190 ml, pięknie pachniało właśnie owocowo, super domywało dłonie, nie przesuszało skóry, w miarę wydajne. No i mam jeszcze kilka sztuk oczywiście na zapasie tego mydełka. No i został mi lakier do włosów Sayosa. Ostatnio trzymam się tego lakieru, jest mega wydajny, pojemność 300 ml. Fajnie go łapać też na promocji, on się też dobrze wyczesuje wieczorem z włosów, także kupiłam sobie oczywiście już kolejne opakowanie i jedno już mam w użyciu w łazience. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część denka. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną, przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!